Ja przede wszystkim nie chciałabym, żeby to miasto e, po godzinie siedemnastej robiło się puste, wyludnione. E, tego mi brakuje. Brakuje mi takiego życia w mieście, zwłaszcza w godzinach popołudniowych, wieczornych. Tego mi brakuje najbardziej. To mi doskwiera.
A są jakieś mocne strony Katowic, które chciałaby Pani pozostawić?
Jasne, że są mocne strony Katowic. To jest przede wszystkim spodek tutaj, prawda, na który patrzymy w tej chwili. Świetny obiekt, który moim zdaniem jeszcze bardziej można by było jakoś, nie wiem, rozreklamować, wykorzystać. Mocną stroną Katowic jest na pewno też, na pewno też przepiękny pomnik, który też tutaj widzimy. Na pewno transport tramwajowy. To jest też jakaś mocna strona, ponieważ gdyby jeszcze odpowiednio wyregulować ruch tramwajowy, sprowadzić dobry tabor, wyciszone torowisko i usprawnić to jeszcze bardziej, no to to też jest jakaś mocna strona. Mocną stroną jest też dla mnie przestrzeń, która jest w centrum Katowic. Ja lubię przestrzeń, nie lubię ciasno zabudowanych uliczek. To mi się podoba, ale to jest oczywiście moje prywatne zdanie. Mm. Wszyscy czepiają się tego, że nam tutaj brakuje rynku, a ja się tak zastanawiam, czy tak naprawdę budowa rynku w tym miejscu, prawda, tutaj mam na myśli przed Domem Prasy, między Zenitem a Domem Prasy, czy to jest takie konieczne? No. Pamiętajmy o tym, że Katowice tak naprawdę istnieją też po drugiej stronie torów, po drugiej stronie torowiska, które nam przecina miasto i tam też tam są skwery, zieleńce, tam są przepiękne uliczki, e, przepiękne kamienice. I tam też jest miasto, także nie zapominajmy o tym, że tam są też skwery, place i miejsca, które by można wykorzystać w ramach e, szeroko rozumianego rynku, więc ja tak bardzo bym się nie czepiała aż tak bardzo budowy rynku na siłę.
E, czy takie warsztaty są Pani zdaniem potrzebne?
Ja myślę, że takie warsztaty są szalenie potrzebne z tego prostego względu, że jakby frekwencja, ilość osób, przekrój społeczny osób, które w nich uczestniczyły, świadczy o tym, że ludzie nie tylko chcą, ale po prostu łakną czegoś takiego jak, jak Kania Dżdżu, bo przyszli tu z własnej nieprzymuszonej woli. Proszę zwrócić uwagę na fakt, że pomijając członków różnego rodzaju stowarzyszeń, radnych, czy nie wiem, <clears throat> ludzi, którzy niejako musieli tutaj być z racji pełnionej funkcji, obowiązku, to jednak jest, było całe mnóstwo osób, które po prostu przyszły, bo tu mieszkają i zależy im na, na, na przyszłości tego miejsca, na przyszłości tego miasta.
A czy ta aktywność mieszkańców pozytywnie Panią zaskoczyła? Czy to nie było zaskoczenie?
Nie, dla mnie to nie jest zaskoczenie, ponieważ ja żyję w tym mieście <laughs> całe życie, znam mieszkańców i e, wielu moich przyjaciół jest z Katowic i my w rozmowach prywatnych bardzo często rozmawiamy o Katowicach, o tym, co się dzieje, czego nam brakuje, co nam doskwiera. Więc wydaje mi się, że, że, że ludzie, którzy żyją w tym mieście, e, nie są tutaj tylko przejazdem, albo nie dojeżdżają do Katowic tylko do pracy, a mieszkają gdzie indziej, że tym ludziom, którzy tu naprawdę żyją, funkcjonują, naprawdę zależy na tym, żeby to miasto wyglądało sensownie.